Czy my mamy 10 War Exhaustion? A no tak, bo my nie mogliśmy przez 30 lat spisować w Hancji, bo mieliśmy Stover Extension i nasz tasiemiec do Francji nie sięgał. A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, assalamu alaikum, shalom, dzień dobry, cześć, cześć, znajomy zajączka. Syndykalistyczna seria Peasant Republikowym Aragonem na najnowszym DLC-ku. Piękne 666, w ogóle nie jest OP ten Aragorn w naszym wykonaniu i zdaję sobie sprawę, że wy zostawiacie łapki w górę i soczyste komentarze oraz zdaję sobie sprawę, że my nie musimy podbijać całego wybrzeża Morza Śródziemnego, tylko musimy podbić wszystkie centra handlowe. I tak naprawdę brakuje nam 4 centrów handlowych, a tak naprawdę brakuje nam tylko jednego, bo 3 z brakujących są w Bizancjum, kończą się właśnie anektować, a jeszcze jedno jest potrzebne i to jest weneckie centrum handlowe. A już wam mówię, trus z Wenecją kończy się w 96, czyli za 12 lat, ale może się uda to jakoś wcześniej zaatakować, bo ty masz Sienna tutaj, cyk. A, bo my koalicję, oj. <laughs> Dobra, może koalicja się rozpadnie, to przez Siennę cyk, cyk i moglibyśmy szybciutko skończyć tego achievementa. Tylko i tak trzeba by czekać, aż ten się zaanektuje, ale jest fajnie, jest dobrze. Co nowego mamy? Infantry, change infantry. No, whatever, dobra, weź to. <laughs> Pół tysiąca do głodu jako Aragon, no nie mogę. Piękne to jest, piękne to jest, piękny ten Aragon jest, nie zmieniaj się. Nie zmieniaj się nigdy. Dobra, lecimy. A, bo my Osmana atakujemy, żeby odcinek nie przymulał. Dobra, dobra, bo ja tu myślałem, że muszę tutaj... Dobra, dobra, dobra. Cypry, Cypry, sojusz... Dobra, dobra, to już wszystko wiemy. Wszystko wiem, wszystko wiem. Oj, nie zdążyliśmy opuścić Paryża, a oni już się buntują i ta koalicja się powiększa. Oj, ta koalicja bardzo się powiększa. Może zawalimy się sojuszami, żeby nam odpuścili te sojusz, te wojny? Aha, nikt nas... Aha, bo my w wojnie w ogóle jesteśmy, nikt nie chce nam dać sojuszy. Dobra, przesadzacie. Ten kraj posiada zdecydowanie za dużo punktów wszelkiego rodzaju. Jeżeli tam jest 190 było, nie, 110% i ja nie mam jak tego przyjmować, przepłacać, no to wiedz, że coś jest nie tak. Ale tak to jest, jak masz samych szóstkowych doradców, masz cały czas powyżej 50 armii, znaczy power projection, znaczy szóstkowe statystyki i jeszcze masz doradców czwórkowych, piątkowych, no to faktycznie tych punktów może być troszeczkę za dużo. No co ty gadasz, że my już 10. reformę mamy? Co my mamy? Administracyjna, polityczka, dyplomatyczna, militarna albo Winning Wars, dostajemy 5 Republican Tradition i Army Republican Years of Maksymalny Absolute plus 10. Czy my potrzebujemy więcej slotów na polityczki? O Jezu, a tu się dyplomatycznych <laughs> polityczek szykuje. Co jest? Manpower, Diplomatic Reputation, Diplomatic Relations. Ej, szczerze? No to jak masz dać jakąś politykę wolną, <laughs> to daj dyplomatyczną. Chyba nic innego nie ma sensu brać w naszym wypadku. Rozumiecie, że nie mogę spisywać Osmana, bo to jest kolejne Stover Extension. A my jeszcze kurujemy w Hancję.
Bardzo niefajnie. Kończymy Diplomatic Ideas, dzięki czemu mamy Diplomatic Technology Cost. Tu jest na stabilkę eventową i mamy dużo polityczek do wzięcia. Przede wszystkim weźmiemy sobie Diplomatic Reputation +1. Szybciej będziemy anektować żbiczka. Weźmiemy sobie National Manpower, Elective Cause. Ok, możemy kobiecych generałów rekrutować i Diplomatic Relations +2. Proszę bardzo, wyklikane, wyrobione. I teraz Bizancjum zaanektuje się w 1592 roku, czyli za 4 lata skończymy anektować te pozostałe 20-15%. I czy możemy jakieś sojusze pobrać? Aha, nie możemy, bo się jeszcze ten żbiczek tutaj nie chce spisować. Skorowane, skorowane, bo War Exhaustion zaczęło na nowo rosnąć. Dobra, panie Osmanie, sprawa jest taka. Koalicją raczej się nie przejmujemy, bo ci, którzy mogliby wejść w koalicję, to już są w tej koalicji. Więc bierzemy wszystko jak leci. Usuwamy ci jakieś tutaj roszczenia, claimy, kory, czy co ty tam masz. To jest 74 overextension, żeby jedyne co nas nie zabiło to teraz overextension. Korujemy sobie wszyściutko, wzium, skorowańsko. I pytanie, czy jakiś kraj na świecie chciałby dać nam sojusz, bo mamy dwie wolne relacje, dwie relacje... Uuu, jaki Timuryd fajny. Jaki fajny Tymuryd. Panie Tymurydzie, porozmawiajmy. Aha, my moglibyśmy się kochać, ale jeszcze się nie kochamy, jeszcze o tym nie wiemy. A Etiopia? Etiopia też mogłaby się kochać i Etiopia będzie się chciała kochać. No i elegancko. Tylko ty nie masz... Aha, masz tylko tych na rywali. 36 tysięcy, ale niech będzie. Bo jakby ta koalicja się rozpadła i trzeba pilnować, żeby Wenecja nie weszła w koalicję. Cezar Domenec za jego rządów prawdopodobnie dojdzie do... Tu w ogóle masz Idea Cost. A my niedawno skończyliśmy robić Diplomatic Ideas. Następne są na 18, to jeszcze sobie poczekamy. O, nasze żbiczki zaczęły same podbijać. English Brazil? English Brazil powiadasz? No dobra, ładnie tu kolonizują. To jest w ogóle jakaś kropka. Aha, bo wy tutaj kolonizujecie. No i do... The Zunis Federation. Myślałem, że to francuska kolonia przez chwilę, taki był podobny kolor, praktycznie identyczny. Francuzi też coś kolonizują, ale bardzo dobrze. To będzie do podbicia. Za niedługo prawdopodobnie dojdzie do zjednoczenia z Bizancjum, proszę państwa. Wiekopomna chwila. Dojdzie do zjednoczenia korony imperialnego, syndykalistycznego Federal Republic. <laughs> Federacyjna Republika. Czekaj, jak federacyjna? A nie powinniśmy być Peasant Republic? Nie, no jesteśmy Peasant Republic, okej. Okay. Pewnie jakiś ustrój specjalny, syndykalistyczny dla nas przygotowany. O, 104% aneksji Bizancjum. 104% aneksji Bizancjum i... Aha, mamy. Mamy integrację Bizancjum.
Dokonało się. Bizancjum zostało zintegrowane. Nareszcie. I teraz, według moich obliczeń, brakuje nam tylko Wenecji. Wenecja to będzie wojna za 4 lata. Za 4 lata dokona się kolejny achievement Boży. Oj, tak. Powiedz, że jakieś stejciki możemy zrobić. Oczywiście, że możemy stejciki zrobić. A w ogóle najlepsze jest to, <laughs> że tu już jest ten kultura i religia nasza. Zbalansowany delcek, bardzo zbalansowany. Możemy jeszcze jakieś stejciki porobić? Yield of Hans, Morea. Morea to jest... Co to jest? A Macedonię możemy zrobić? Yield of Hans, Morea to jest to. Ciach. To jest po tej stronie azjatyckiej, jeżeli pamięć nie myli. To jest to. No to jest to. Aha, to tyle, bo będziemy Governing Capa przekraczać. Okej, to na razie tyle. Oj, na trzeci poziom jakieś monumenty się zbudowały. Aragońskie Amazonki? Czekaj, co? My mamy templatę pod najemników. Pokaż te Amazonki. Shallow My Lady, gdzie wy jesteście? Albo nie widzę, albo jestem ślepy i nie widzę tych Amazonek. Albo źle coś ogarnąłem, no mniejsza. Możemy jakieś projekty jeszcze sensowne zrobić? Takie, które by nam coś dawały? Santa Maria del Fiore. Buduj. Co ty gadasz, że na całą Iberię dostaję na... No dobra, na 10 lat, ale local construction time i... Nie no dobra, to jest construction time development cost minus 5. Ale spoko, bo to jest na całą Iberię, czyli na całą Iberię. O, teraz są Amazonki. Teraz są Amazonki, aż nasz dyplomata zginął. Pokaż te Amazonki. Pokaż te Amazonki. Są. 5 moralki, ale rock shock damage received. No, powiedzmy, ale weźmy, weźmy. Będą nas bawić w stolicy Amazonki. A nasz Deep Rep zginął, ta? No to możemy Trade Efficiency teraz sobie zrekrutować. O kurde, ty, ten ej, to egipskie, boże, ateńskie te można budować? Myślałem, że to trzeba, wystarczy być akceptowalna. Co ty gadasz? To jest kolejny advisor cost minus 20. Buduj, bo to się już kończy budować. No dobra, to dopiero się zaczyna. Moglibyśmy sobie przyspieszyć manpowerem. Bo tu już są na... To też się kończy budować. Tu już mamy skończone. W Grenadzie też się skończyło robić. Ej, fajne to. Fajne, fajne. Co jeszcze możemy zrobić? Weź to zbuduj mauzoleum ku czci naszych wielkich prezydentów nieśmiertelnych. Ten papieski pałac, Aragon Power Project, a w sumie zbuduj. Jak nas stać, to buduj. Co tu jeszcze może być? Możemy zbudować Notre Dame, Church Power, takie średnie. Wersal by się przydał, ale by trzeba było francuską kulturę zaakceptować, co na razie nam się nie kalkuluje. Local taxy.
A też zbuduj. Stać nas. Skoro nas stać, to możemy budować. To jest dla naszych papetów i to... To nam nic nie da. Overall Naval Force Limit Modifier plus 30, ale to byśmy musieli mu wbić na... A już pierwszy poziom coś daje, no to zbudujmy. Zbudujmy, niech będzie nasza strata. Nareszcie, nareszcie skończył się trus z Wenecją, więc lecimy od razu na Wenecję. Myślę, że sobie sami poradzimy. Będzie Dania, będzie Sienna, od Danii znowu weźmiemy kolonię, od Sienny weźmiemy sobie prowincję. Ej, dalej nie, <laughs> do końca gry nie ogarniemy przejścia między naszymi tymi północną częścią Włoch i południową częścią Włoch, ta? Bo Ferrara jest w koalicji. No a jak? No jakże jest w koalicji? No dobra, żbiczki, no to się rozlewamy tutaj. Mhm. Flota wenecka zatopiona, bez strat, jeszcze zdobyliśmy coś. Halo, przejście! Przejście, w herę przejście. Nie przejdziesz? O rany. Oho, jest przejście, bo oni poszli. Ej, a my nie możemy pójść. Let me in! Bo nikt mi prawa przemarszu nie dał. Wenecja musi ogarnąć prawo przemarszu. Byłoby bardzo fajnie, jakby Wenecja poogarniała te przejścia. Bo to jest Wargol stolica, nie po to tu trzymam flotę, żeby zrobić szybką inwazję. Jak nie mogę zrobić szybkiej inwazji. Myślicie, że przegramy tą bitwę, co? Myślicie, że Zając Ameba przegra? Wyślę jakiegoś... Co to jest? Felicia Zakaria. Naklepałeś im, naklepałeś im. A ty wejdziesz na tego? A, ty możesz przejść statkiem, no tak. Ile to jest statków transportowych? 32. Właśnie to jest problem z najemnikami, że jak gracie po tą templatę pod najemników, to musicie mieć faktycznie duże potem ilości tych transportowców, bo nie przerzucicie tych staków, nie? Także... A chcesz się skorować? Chcesz się skorować. Dobra, bo ja tam przewiduję dużo overextension, jak będziemy pisować Wenecję. Bo żadna agresywna ekspansja nas nie interesuje. Agresywna ekspansja to tylko liczba, pamiętajcie. To tylko liczba. Stack wipe'ik duńskiej armii? Stack wipe'ik duńskiej armii. Dobra, dawaj na Sieland, żeby szybciej to oblegać. To są najemnicy? Nie, to jest normalny stack, ale tu są najemnicy. No to ci najemnicy zaraz będą szturmowali mury Sielandu. Kuszą. Kuszą te burżuazyjne, imperialistyczne, szlacheckie elementy. Albo jeden stabilki w imię republikańskich, syndykalistycznych tradycji. Albo no, drobna łapóweczka, tracimy 10 Republican Tradition, no ja jestem tylko prostym żbiczkiem, ja tu nawet nie dowodzę tym Aragonem, tutaj tym Aragonem, proszę państwa, dowodzi Cezar Domesde Altamira. Ja tylko klikam, nabijam agresywną ekspansję, jestem zwykłym nabijaczem agresywnej ekspansji, ja się na tym nie znam. Coś tam kliknę czasami, coś tam przeklikam jakiś event, potem powiem, że paradox mi stabilkę zabiera, tak to jest. I mamy overextension 20, co są te 20? Aha, za Sienny jest 20 overextension. No bo spisowanie Wenecji to będzie chyba problem, bo tu już mamy 85, a jak wezmę cokolwiek, samo z siebie daje 100. Coś tu jest taniego?
No strasznie drogie prowki mają. No dobra, ale to tak naprawdę tylko Wenecji potrzebujemy. <laughs> Złemu krajowi wysłałeś kondotier. A nie, co? Global Trade, zapomniałem o Global Trade'zie. Jak u nas nie będzie Global Trade'a. Nie, no to na luziku. Idealnie 1 stycznia Global Trade'ik, ale w AX. Nie w Genui, a w AX Global Trade'ik się striggerował. Okej, okej. A plusika w nagrodę dostaniecie. Plusiczek w nagrodę. No to zmienia wszystko. Fajnie, że Global Trade'ik u nas. Bardzo fajnie, miło z waszej strony. Proszę państwa, skorowała się Sienna, a to oznacza, że możemy spisować Wenecję. Bierzemy samą Wenecję, kawałek północnych Włoch. Koalicja, whatever. Spisowany. Teraz pytanie, czy my musimy skorować to, czy nam zaliczy achievementa, bo jeżeli nam musimy to skorować, no to jeszcze chwilę posiedzicie ze mną i naszym syndykali. <gasps> Consulate of the Sea. No i mamy wszystkie achievki, jakie chcieliśmy zrobić, czyli całe dwa. Stary aragoński achievek na centra handlowe oraz drugi, najnowszy z DLC-ka dodany, The Reapers, Starting as Aragon i Peasant Republic. No ale to zrobiliśmy w poprzednim odcinku, według moich obliczeń chyba. W poprzednim odcinku to zrobiliśmy. Mamy dwa achievki. I to było na tyle. To było na tyle, jeżeli chodzi o Aragorn. Możemy jeszcze sobie podsumować, poprzeglądać różne mapki, statystyczki, jak to wygląda, jeżeli chodzi o nasz Boży Aragorn. Niech przeleci miesiąc, bo to dopiero co spisowaliśmy. No, pożyczkę weźmie, no ale 3 innowacje za darmo prawie. No, pożyczki wzięliśmy na koniec. Jak to wygląda? Nasz income prezentuje się tak. To jest de facto z samego Morza Śródziemnego. 600 total income'u, na czysto wychodzimy 400. Czyli myślę, że całkiem spoko. Myślę, że całkiem spoko. Jeżeli chodzi o armię, no to force limit mamy 300 tysięcy. Manpowera mamy 219 limitu. Najemnicy są dosłownie pół darmo. No patrzcie, no taka kompania tylko 6 kosztuje utrzymania. <laughs> Co to jest? Co to jest? Ej, fajna ta templata pod najemników. Mega fajna. Znaczy na singla do grania, nie? Bo na PvP multika może być ciężko. To są wszystkie kolonie, jakie zrobiliśmy. Teraz byśmy Kastylię chyba anektowali ręcznie, żeby zrobić Hiszpanię, bo drzewko tu już praktycznie nam się domyka. Mare Nostrum, tu Trade Ideas były potrzebne. Skończenie aneksji Włoch, południowej Francji byśmy dostali claimy na całą Francję, co byłoby bardzo miłe i byśmy mieli całe drzewko Aragonu. Tak. Tu Trade Ideas, tu dokończyć Italię, tu dokończyć południową Francję i byśmy dostali All Power Cost minus 5, Monarch, co ty gadasz? Znaczy na 100 lat nie permanentne, no ale 100 lat w tym momencie do 1700 byśmy grali. Właśnie. Mamy 86,6 innowacji. Myślę, że całkiem spoko. Jeżeli chodzi o mapki, to jest mapka religijna, proszę bardzo. Mapka religijna, tak to wygląda. Wszystko, co jest protestant, to jest praktycznie nasze. Mapka koalicji. W sumie to mógłbym teraz tą koalicję zaatakować, jakby nam się nudziło. Moglibyśmy zrobić final battle z koalicją. Jeżeli chodzi o brzydkiego, ulanego, amebistego zająca, to wygląda tak. Wszystkie nasze papety.
No, czyli dominacja kolonialna, że tak powiem, bez idei kolonialnych, po co komu Exploration Expansion, żeby kolonizować. I jeszcze co my chcemy? Mapka developmentu? No to w sumie dużo nie dewowaliśmy, bo nie mieliśmy templaty pod dewowania, ani mega dobrych prowek, tutaj trochę wybrzeża podewowaliśmy. Manpowerowo też tutaj coś zieloniutko wygląda, więc nie jest tak źle. Tutaj widzę, że Hainaut ładnie ma manpowera. 4, 5, 5, 5. No całkiem spoko, całkiem spoko. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Ja z całego serduszka polecam, żeby zagrać sobie Aragornem pod Peasant Republic. Mega przyjemna rozgryweczka. Polecam bardzo serdecznie. Ta PU z Kastylią też mi się wydaje, że to jest błąd, bo jest dużo błędów, bugów w tym DLC-ku. Paradox będzie to pewnie jeszcze naprawiał na dniach. Na dniach, pewnie z pół roku im to zajmie. No bo to jest bez sensu, żeby to Peasant Republic dostawało Unię z Kastylią i te z Napletem i Nawarą powinny poznikać też jakoś eventowo powinno być to zrobione. Jeżeli chodzi o drzewko Aragornu, właściwie misję. Ale nie, poważnie, Aragorn mega przyjemny do grania, nawet bez tych PU przyjemne, w sensie przyjemne Aragorn, ale pod ten Peasant Republic mega przyjemny do grania, lorowy, fajny, klimatyczny. Także co? I milion great projektów, ja już zacząłem te great projekty, nawet tutaj zacząłem jakieś upgrade'ować cokolwiek, żeby się budowało. Bo mnie irytowało, że tutaj cały czas było powiadomienie tych. I właśnie, mamy dostęp też do fajnych great projektów. A właśnie, na Malcie się w końcu zbudowało? Kończy się budować. Mamy chyba, nie wiem, 5 great projektów, które trzeci poziom kończy się robić. Dobra, ale nie przedłużając. Łapek w górę, soczysty komentarz. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Możecie na Discordzie w propozycjach dawać pomysły, jeżeli byście chcieli kolejne serie takie nietypowe, achievement runowe z Europki. Niekoniecznie pod Peasant Republic syndykalistyczny. Ja byłem Zajączek, to był Aragorn, najnowszy DLC. Cześć, cześć.